To żeś się nawalił. Dobra. Dobra. Chwileczkę, ty. Nie mogę tej belki złapać. Patrz. Nie mogę tej belki złapać, chłopie. To ja ty ją możesz złapać? Ty. O. Aha, bo gdzie to się zapięła? To jest? Ona się po prostu tak chwyciła. Tak po prostu. Ona się po prostu tak chwyci na pasek. Dobra, tu niech leży. Tutaj jeszcze do tyłu trzeba. <clears throat> No, no, dawaj, dawaj. Kurczaki pieczone. Żebyś się wreszcie odezwał w końcu. Biorę. Z pasy. Odezwie się chociaż raz na odcinku. Nie tylko czemu teraz. Ja wiem, że chciałeś teraz powiedzieć czemu. Co tam napisał? Teraz ja ładnie, dobra. Dobra, dobra. Się żeś się namęczył? To jedziemy. Zobaczycie teraz, jak ja ładuję. Nie było, że tylko młody ładuje, ja jestem po prostu do siebie układam belek. Nie, też musicie. <coughs> Niestety trzeba się... Co? <coughs> Jak zrywasz tą belkę? Co jest? O, poszalał. Dostał supermocę. Jezu, ej, jak to się zdziwmy. To my żyjemy chyba w 38 wieku. Że belki przylatują do traktora zamiast traktor do nich. Jezus Maria. Nowoczesność. To jest właśnie tego telefonu, który robi tą belkę.
A, żeby filmy były krótsze, to może podzielimy ten film na dwie części. Nie, może nie aż tak, ale... No. Filmy to... Wiem, że tamten film to był strasznie długi film. Strasznie długo się go oglądało. I planowałbym, żeby wszystkie inne odcinki też były takie długie. Ale no jak robimy takie długie filmy, to co, takie strasznie długie, to kto będzie je oglądał, więc najlepiej robić takie 25, 20-minutowe, 25, może czasami 30. Tyle. To jest dobry odcinek. Kurde, czkawka mnie wzięła. Kurczaki nie wiem. Czy ja przed chwilą brzmiałem, jakbym płakał? Nie wiem. O kurde, mi czkawka wzięła i to. Na kardełku. Kurde, to jest... O kurde! Jaka przyczepa. Doładowanie belek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu mamy już 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O kurde. Dobra. O kurde, puściłem belkę. Dobra, podnieś jeszcze jedno. Ładuj do przyczepy. Ładuj. Ma być równo wszystko załadowane. A jeszcze tutaj belka leży. Weź. I bierzemy belkę. Może nagramy na zapas dzisiaj. Chcecie się nagrywać na zapas? Kolejny odcinek z serii? Ale powiedz już serio. Nie pisz na czacie, tak. Nie. Jakbyśmy nagrali dzisiaj drugi kolejny odcinek, o kurde, nie załapię. Ja sprawdzę. No nie, nie weźmie. Czekaj, to ja lekko puszczę. Puszczę. Opuściłem trochę, weź to. O, weź to szybko, bo... Kurde, spadła. Puściłem trochę i... O. Ej, ostatnia belka. I jedziemy na kolejne pole. I jeszcze będzie trzeba rozładować te bele, no to... O Jezu. Właśnie, trzeba wyładować też. No będziemy wyładowywać chłopy, to będzie też długi film, bo to będzie... A to ja chyba jednak zrobię dwa filmy, podzielę na części.
No i dobrze. Weź to, bo ja popuściłem ci. Bo zaraz spadnie zaś. <coughs> Weź, bo zaraz spadnie. Weź tą belkę, bo nie mogę ruszyć ciągnikiem. Nie mogę. Przykleiłem się, bo tu pasy są. Czekaj, nie wiem. Widzisz? Czy ciągnik się przykleił? No, po co zapinasz tą belkę na pasy? Odejdź, bo nie mogę się ruszać przez ciebie. Jezus Maria. To się przykleiło. Kurde się. Odczep tego pasa. O, teraz. Dobra, ty idziesz Ursusem, ja 30. Teraz jak chcesz się przyjechać 30. No. Jedziemy. O kurde, jaka przyczepa. Na drugie pole! Drugie pole. To ulicą jedź, ja pojadę drogami. A i mogę ci przyznać, młody, widzowie już cię wykrywają. Bo widzowie już znaleźli błąd. Co żeś zrobił? Błotników nie ma w 30. Widzowie to zobaczyli. Czy nie? Zrobiłeś błąd. O kurde. Ja cię kręcę. Ty baranie jeden. Weź tego barana na tak, chłop mi wyjechał. Ja cię kręcę. Jaki baran. Traktorem nie mogę odjechać. O kurde. 30. Już nie szarżuj ty. A żeś to... Kurde, żeś to... Jak żeś to belował? Obie. Tam to pole umiałeś wybelować. <laughs> Co kurde, ale korek. Ale korek. Korek. Piękny. Dobra. Dobra. Przyturlam tą belę. Kurczaki. Pojechała. Żeby załadować nie mogę.
O, widzisz? Dobra. Jakżeś ty zabelę ładnie. Co to tak? Co to jest? Co to jest? Weź poczekaj tutaj, stań obok, nie ładuj. Żeś tak to belę załadował. Jak to tak mogłeś w ogóle? Jak ty tak mogłeś? Jak to wygląda, chłopie? Chłopie, jak to? Ła, spadłem z przyczepy przez ciebie. No to może nie przez ciebie, ale jakbyś ty to załadował, chłopie. Bo właśnie, bo belki spadną. A jak spadną, to będzie masakra. Uważaj, nie podjeżdżaj, bo belki mogą spaść. O, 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 o. Dobra, stoi. Teraz. Pasy. <laughs> Kurwa. Poleciało. Odjedź, bo poczekaj. Bo już to tak załadował tam tę belę. Totalna masakra. To układać po prostu. Nieładnie. No weź, bo belki lecą. Belki lecą. Coś zrobił. Coś ty narobił. Puścisz i belki wszystkie polecą. Idziemy na gospo, bo zaraz belki polecą. Wszystkie belki? Wszystkie belki. Tu jeszcze jedna jest. Tu jeszcze jedna. To weź ją, to weź już ją na widły. Ja jedę 30. Bo belki cisną 30. Belki pocisnęły. Jedziemy szybko. Bo jak nam sykną na ulicy, to się już nie pozbieramy z hajsem. Jak policja to zobaczy. Psy to zobaczą. Nie? No oczywiście psy to policja. Ale cisnęło? Coś jest. I teraz powiedz, jak my to załadujemy? Co? No tu możemy je załadować, tylko że to jest rozrzutnik, to zostaw. Tutaj będzie się ładnie, tutaj nie ma miejsca. No tutaj na strych walniemy do góry. Kurde. Przyczepę się tu poruszy. O. Nie tu. Tu jest idealny strych. O ten strych się walnie. Ale tu jest na kostki miejsca, my kostek nie mamy, tu się belka nie zmieści. Zobacz. Tutaj na strych się walnie. Do góry na strych.
3, 2, C. <coughs> Wjeżdżaj tutaj, to załadujemy. To się zmieści 30 się. Powoli, powoli, nie gazuj tak. Dobra. Jedzie? Nie wiedzie. Czekaj, to ostatnie. Poczekaj, poczekaj. Nie, nie, nie jedź, nie jedź, nie jedź. Nie jedź, no kurde. Kurde, bo w ścianę weszłem. Nie ruszę się w ogóle. Tu. Nie to, tu. Tu to. To belkę to wywalimy na razie. Zobacz, zobacz teraz. Czy te wejdą? Powoli. Dobra, wejdzie, wejdzie, dobra. Jeszcze trochę podjedź. Dobra, tyle, tyle, tyle. Weszło. Tą belkę trzeba później załadować. Nie, zgaś tą 30, bo nie będzie, żeby tak nie chodziło. Dobra. Czym tak ładować? Kurczaczki pieczone. Dobra. Nie tak szybko, bo trzeba ułożyć to pod ścianą tutaj te belki. Gdzie tak piorędziutko? <laughs> Dostawca wyszedł z gry. <laughs> Dostarczył i wyszedł z gry. Kurna. Z prawdziwego życia chłop wyszedł. Za niedługo będzie się dało wyjść z prawdziwego życia, zobaczycie, widzowie. <laughs> Kurczaki, tu się... Uuu, kucnąć. Jeszcze zasypało nas belkami, chłopie. Pyk, dobra. Dobra, biorę. Na pakę. Weźmiemy sobie tutaj. Ładuj kolejne bele. Kurde! Spadła. Spadła! Belka! No, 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 no. Czy to wejdzie tutaj jakoś tak?
Dobra, dobra. Ale ta belka tu już nie wejdzie. Jezus Maria, no, ruszę jedną belką i już wszystkie lecą, no. Wszystkie belki lecą. Gdzie lecisz? Nie ma żarcia. Gdzie lecisz? A, no mówię do belki ciebie, nie do ciebie. Belka mi chciała zlecieć te żarcie. Kurde. Kabel. Jezus. Kabel. Dobra, chyba tak. Nie, nie tak może. Tak. Fiut, fiut. Kurczaki, nie załaduję tego. Jelly fruit. Nie, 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 nic mówię. Dobra, raz. Dobra, weź pomógłbyś mi trochę. Przy tym. Belki lecą. Ten odcinek ma 17 minut, a to jest dopiero druga część. Jezus Maria. Dobra, dobra. Się stresuję, że mi te belki zaraz zlecą. I oczywiście kto będzie musiał je układać? Kurde, belki. Biorę jedną. Ta, bierz jedną. Dla krów. Tylko że będzie ci potrzebna, będziesz potrzebował więcej trochę tych bel. Bo jedno ci nie starczy, żeby nakarmić takie głodomory. Jeszcze dwie, no. <coughs> Głupia belka, no. No tutaj jeszcze na strychu żeś... No. <laughs> Jak zabrał? Okej, przychodzi. A, biera sobie jedną belkę, nara. Tam chyba na dachu jest jeszcze jedna. Wypadła mi. Już full. Na dachu jest jedna, bo mi wypadła. Nie wiem, bo ktoś stał, ale mi wypadła. A, wzięła się. Dobra. <clears throat> Młody, młody. Młody jest młody do młody do kicia. Mówiłeś coś, bo nie dosłyszałem. To może załaduj te bele tak jak już ładowałem, a ja się zajmę innymi rzeczami, jak na przykład pozdrowienia czy coś. Masz teraz chwilę czasu, żeby pozdrowić kogoś. Kurde, kombajn. W następnym odcinku oczywiście. Oczywiście jedziemy. Te same osoby co wczoraj. Ja zapomniałem te osoby, ale pamiętam, że to były na pewno osoby, które znam. Oczywiście. Ty je też bardzo dobrze znasz. Za niedługo będą wykopki ziemniaków. Tylko że za niedługo. 6. czy 7. odcinek to będzie. Na pewno. Jutro w następnym odcinku będziemy oczywiście, no, będziemy młócić dalej pola. No. Paweł Bochenek. Bochenek. Dobra, nie będę mówił o każdego. <clears throat> Oczywiście pozdrowienia do tych osób. Też je pozdrawiam. Żeby nie było im smutno, że kolega ich pozdrawia, a youtuber nie. Więc ja jako youtuber z 50 subami około, 60 około subami, pozdrawiam was też. Ja bym pozdrowił oczywiście SW Kuzyna jak w każdym filmie, bo zrobiłem sobie z nim deal, że zawsze będę go pozdrawiał i jego kanał. Link oczywiście macie w opisie do jego kanału. Ja bym mógł, to twój kanał młody też bym udostępnił, tylko że nie wiem jaki twój kanał się nazywa. <coughs> Niestety. Abyś dał mi link, to bym go ten zapisał i se do odcinka wkleił, by widzowie do ciebie na kanał wlecieli. Tylko że no. SW Kuzyn, pozdrawiam cię, twój kanał też, aby kolejne filmy były twoje jeszcze lepsze. Oczywiście. I twoje filmy będą totalnie bardzo fajne. Abyś miał większe wyświetlenia.
I bardzo bardzo cię pozdrawiam. Azukuzyn. Więc Azukuzyna mamy już pozdrowionego, jeszcze może kogoś. Kogo by tu jeszcze pozdrowić? Kogo jeszcze mogę pozdrowić? Jacy youtuberzy oglądają moje filmy, których jeszcze nie pozdrowiałem? Kurde. <laughs> Nie interesujcie się, co ja oglądam podczas dnia. Filmy mogą się nie pojawić tak już często z farminga, ale inne filmy już owszem, że się pojawią. Niestety. Nie pojawią się może ten. Albo jak będziemy dzisiaj nagrywać drugi film na zapas, to może wleci. No ja tu szukam kurde osoby, którą mógłbym pozdrowić, na pewno mnie ogląda. Kogo mogę pozdrowić, kto mnie ogląda? Powiedz mi, chłopie. Merytrala. Kurczaki piczuły. O, dobra. Żarłok pospolity. Cenzura bal. Cenzura bal. To chłopy robi fajne animacje. Cenzura bal. Może link wam nie dam, ale po prostu wpiszcie sobie cenzura bal i wejdźcie na jego kanał. Bardzo pozdrawiam takiego gościa, cenzura bal. No wiecie. Dobra, no i powoli będziemy kończyć ten odcinek. O kurde, pierdolę. Będziemy kończyć ten odcinek. Błotko napadało. Błotko naleciało, będzie trzeba je posprzątać. A w następnym odcinku będzie dopiero oporowo. No nie wiem jak będzie, ale będzie oporowo. Już nie będzie tak spokojnie jak w tych pierwszych odcinkach, tylko będzie oporowo. Opór będzie. My się już żegnamy. Dalej nie znamy twojego imienia, chociaż chyba parę razy na odcinku je wymówiłem. <laughs> Pożegnaj się już swoim własnym głosem. Głosem. Weź się odezwij wreszcie. Nie zakończę odcinka, dopóki się nie odezwiesz.
Szykuję głos. No, dawaj. Nie będę czekał długi czas. Trzymam telefon z tobą przy słuchawkach. W następnym odcinku. Aha, fuck. Który będzie dopiero w poniedziałek, będziemy go nagrywać pewnie. Nie wiem, kiedy będziemy nagrywać kolejny odcinek. Jeśli nagramy go dziś, to odcinek by wszedł w piątek. W piątek albo sobotę. Nie wiem. Chodź spać. Spać. Nie wiem, może nie będziemy na razie spać, ale już jest 17. Może jeszcze chwilę. O, dobra. Ty jeszcze możesz już kąpać i spać, a ja pójdę chyba jeszcze zapalić sobie fajkę, tylko muszę przynieść te fajki. Idźcie kąpać. No, do wanny. Leć. Zrobię sobie herbatkę, dobra. Ustawię sobie czajniczek. Dobra, szmatkę. I sobie zjem sobie pierniczka. Tutaj gdzieś leżą moje fajeczki. O, dobra. Weźmy sobie jedną zapalniczkę. Gdzie ja tą zapalniczkę położyłem? Tutaj. O, dobra, mam. I lecimy na dwór. Włącz światło. A może SW Kuzyn, napisz w komentarzach, czy byś chciał nocną akcję. Akcję nocną. Idę spać, dobra. To ty już leć spać. A ja sobie tutaj fajeczkę. Do następnego odcinka. Na raziomki. Ziomeczki. No właśnie. Do następnego. Narka.